Niedzielka. Dzień dobry. Witam się w niedzielkę z rana. Niestety nie będzie to nasza klasyczna niedziela i szczerze jestem <laughs> trochę zawiedziona, bo uwielbiam nasze niedzielne tradycje, czyli po śniadanku zawsze idziemy sobie spacerkiem do kościoła, potem spędzamy po prostu rodzinnie, niedzielnie czas. Niemniej jednak, słuchajcie, obudziliśmy się chorzy. Yy, jeszcze, jeszcze wczoraj wieczorem mm, Michał miał lekką gorączkę, mm, przed snem tak samo Michalina. Ja byłam w porządku, chociaż zaczynały mnie boleć trochę plecy, nerki. No, ale jednak rano się obudziłam, boli mnie bardzo gardło. Taka jestem, wiecie, obolała, zmęczona. Mąż niby trochę lepiej, ale też. Michalina ma <laughs> dalej gorączkę, ale biega jak szalona. Mimo że jest chora, to po prostu nie odpuści zabawy. Więc trzeba się bawić mimo takiego zmęczenia organizmu. Więc wydaje mi się, że może to być właśnie jakaś grypa, bo nie wiem, nie wiem, wiecie, nie, nie mam właśnie jakiegoś mocnego kaszlu czy coś w tym stylu, ale taka jestem osłabiona i właśnie boli mnie to gardło, bolą mnie te mięśnie, więc obstawiam grypę. No ale wstaliśmy z rana. Michał e, najpierw się pobawił z Michaśką, ja sobie jeszcze podrzemałam z godzinkę, bo Michalina wstała dzisiaj po szóstej. Mm, więc Michał ją przejął, ja sobie podrzemałam i potem właśnie wzięłam ją, żeby on sobie jeszcze chwilę poleżał. Takie nasze zamienianie się w osłabieniach organizmu. Zjedliśmy śniadanko, ogarnęliśmy trochę chatę, no i teraz mam pyszną kawkę. Zostajemy dzisiaj w domu. W domu dzisiejszy jest dzień calutki. Nie zamierzam wyjść za drzwi ani na sekundę. Na szczęście wczoraj zrobiłam jakieś zakupy, więc myślę, że coś z tego się ugotuje. Na szczęście otworzyłam zamrażarkę, a tam gołąbki od mojej mamy zamrożone. Aż się, widzicie, wzruszyłam. Nie no, tak naprawdę, naprawdę słabo się czuję. I mm, wyjęłam już je i mam nadzieję, że się rozmrożą na w miarę normalną godzinę. I sobie zjemy dzisiaj na obiad gołąbki i ewentualnie upiekę nam chlebek bananowy, żebyśmy mieli taki, wiecie, e, fajny poranek, e, poranek, e, fajny dzień po prostu na słodko. Piję kawę, idę sobie jeszcze poczytam trochę książki. E, Ale czuję, że naprawdę, kurde, głowa mnie zaczyna boleć, tak naprawdę czuję się już coraz gorzej z każdą minutą. Także zobaczymy w trakcie dnia. Zostaw to! Zobaczymy w trakcie dnia. Mam nadzieję, że nam przejdzie, a nie, że się pogorszy. Także zapraszam na kilka urywków z naszego chorowania. Słychać... Nie, czekaj, jak to leciało? Czekaj. Patrzę w wodę i te fale na brzegu, odkąd sięgam pamięcią, nie wiem sama czemu tak. Żal mi, ale widać tak być musi. Nowy dzień mnie słońcem kusi, jak oprzeć się mam, no jak? Każda z nowych dróg, każdy świeży ślad, każdy ścieżki łuk, biorę znowu świat. Tam gdzie marzeń znam, tam gdzie coś, tam coś, tam gdzie pragnę być. W tą niedzielę przetransportowałam się do kuchni i robię chlebek bananowy, bo naszła nasza ochota na coś słodkiego w tym przeziębieniu. Keksówka już w papierze. I kręcimy, słuchajcie, jest to fit chlebek bez mąki, a z płatków owsianych, więc akurat idealnie miałam tyle płatków. Także zblendowałam. Mamy mąkę z płatków owsianych, samo robioną i resztę składników. Także robię. Od czego tu zaczynam? Mój mąż ostatnio kupił erytrol. Ery, erytrol, dobrze powiedziałam. Że stosujemy ten fit przepis. Trzy łyżki. Tam jeszcze drobinkę. Trzy łyżki tego i bełtamy. Ok. Dodajemy moje płatki owsiane, proszek do pieczenia i cynamon dla smaku. I również sto gram yy, jakiegoś tłuszczu. Moim tłuszczem będzie olej kokosowy.
W sumie mogłam go rozpuścić. Dobra, rozgniotę w rękach. Wygląda spoko. Wygląd- Michał, to wygląda bardzo zdrowo.
No to o to chodzi.
Nie wiem, tak nie za zdrowo? W przepisie było, że jak chcemy trochę słodkości, to możemy dodać czekoladę, <laughs> także mam takie kulki czekoladowe. Dosypię troszkę. Damy jeszcze trochę czekolady. No i wrócimy za czterdzieści pięć minut i zobaczymy. Upiekłyśmy. Znaczy ja upiekłam, oni będą jeść. Tak wygląda mój chlebuś. Jeszcze możemy posmarować sobie, Michał, dżemem jagodowym, który kupiliśmy. Ale wygląda, wygląda pysznie, pysznie. Będziesz jadła, Michalinka. Jest bardzo zdrowy, słuchajcie, naprawdę jest mega fit ten chlebek. A, yy, a jest naprawdę smaczny. Aha, też byś chciała? Proszę. Mm. Mało słodki, no bo nie ma za dużo cukru, ale jak się posmaruje właśnie takim konfiturką jagodową, to myślę, że będzie petarda. Ale mm, fajny. Idealny na mm, walkę z chorobą. <laughs> Na umilacz czasu choroby. Dzień dobry moi mili, witam się w kolejny dzień, jest już poniedziałek i niestety choroba nas nie opuszcza, znaczy się mojego męża już trochę opuściła, ja niestety dalej trochę walczę. Eee, ciężka była noc, Michalina pięknie spała, a ja i tak spać nie mogłam, bo tak mnie męczyła, e, męczył katar i ból gardła. Ale żyjemy, jakoś idzie do przodu. Muszę właśnie sobie zrobić herbatkę. Herbatkę zaraz ma wpaść do nas moja teściowa, mama Michała z zakupami. Zrobić nam jakieś zakupy na obiad.
I kupić mleko i czosnek, bo dajcie znać, jaki team wy jesteście. Ale czy pijecie mleko z czosnkiem? Jak? O nie, tą herbatę chciałam. Jak jesteście chorzy, boli was gardło. Eee, czy, czy uważacie, że to jest tylko jakiś efekt placebo? No bo ja mam takie właśnie mieszane uczucia, bo kojarzy mi się to bardzo z dzieciństwem, gdzie zawsze właśnie jak byliśmy, byłyśmy chore z siostrą, to tata nam robił z mamą właśnie takie mleko na ciepło z czosnkiem i miodem. I zawsze je piłyśmy, jak byłyśmy małe i zawsze takie dawało ukojenie w gardełko. Lecz nie wiem, czy to efekt taki, wiecie, placebo, że rodzice nam to dali, czy faktycznie to działało, zastanawiam się. Niemniej jednak e, teściowa się zapytała, co nam kupić i zamówiłam sobie mleko i czosnek i jak tylko to przyjdzie, to sobie wypiję. I nawet jakby miało to być placebo, to da mi to takie ukojenie. Yy, nie tylko na gardełko, ale też na serduszko. <laughs> Powrót do dziecięcych dni. A teraz wypiję sobie ciepłą herbatkę, bo już w sumie dwunasta trzydzieści. Także pora na kolejną. Już było dzisiaj i śniadanie, i trochę zabawy. Hennę sobie zrobiłam. No nie, nie tracimy, nie leżymy. Trzeba się, przepraszam, trzeba się bawić, trzeba mm, spędzać ten czas aktywnie, a nie leżeć. Chociaż trochę też leżałam, bo wszystko mi boli. Ja, ale ja to jest za karę, bo ze trzy dni temu Michała zaczynało coś brać i ja mówię, Boże, znowu jesteś chory, Michalina też. Ja to po tej ciąży i przez ciążę mam taką dobrą odporność. Nie pamiętam, kiedy chora byłam. No i co się stało? Zachorowałam i ja. Także nie śmiej się, gadku, z czyjegoś... Jak to było to powiedzenie? Nie śmiej się. Jak?
Dziadku z czyjegoś przypadku.
O, dziadku z czyjegoś przypadku. Mi nawet już głowa nie pracuje.
Ja to zawsze.
No, ej! Nie śmiej się, dziadku, z czyjegoś przypadku. Ale coś z gagatkiem też było. Czy nie?
Nie.
To przyśniło mi się.
Nie.
Dziadek się śmiał i tak samo miał. No i się tak stało. Śmiałam się z Michała, śmiałam się z Michaliny. Nie jedz tego klapka, <laughs> zapisz jej to. I się rozchorowałam. Mężu, ty chcesz herbaty?
Ja.
Też chcesz, tak?
Ja.
Z miodem czy zieloną?
Bez.
Zieloną czy czarną? Z cytryną tylko chcesz.
No to może być.
No, więc nie śmieję się już więcej. Nigdy z nikogo, bo to nieładnie. Mam tylko nadzieję, że kurde wyzdrowiejemy do środy, bo środa popierdowa. Fajnie by było pójść. No nic, ale myślę, że damy radę. A jeszcze mama Michała ma nam przywieźć testy, bo e, stwierdziła, żebyśmy sobie zrobili testy, czy to grypa, czy to COVID, czy co? Co, na, co jeszcze?
Gorączka sobotniej nocy.
Gorączka sobotniej nocy. Także jak przyjedzie z testem, to sobie zrobię, to wam powiem, jaki wynik. Mam nadzieję, że to nie żaden COVID ani grypa, tylko po prostu lekkie przeziębienie. I zrobiliśmy sobie te testy, słuchajcie, negatywne. Nic nie mamy, jesteśmy zdrowi pod kątem takich gryp, R S V i tak dalej.
Jedynie co, no to najwidoczniej ewidentnie jest to po prostu zwykłe przeziębienie, które pewnie lada moment przejdzie. Ale ja już sobie zrobiłam miksturę. Mleko, czosnek i miód. Dajcie znać, czy wy lubicie, czy nie lubicie. Osobiście powiem, że ja ubóstwiam także wasze i moje zdrowie. Jak coś, to ze mną lepiej nie jest. Nawet gorzej bym powiedziała. Ale zobaczcie na takich mamy cudownych przyjaciół. Właśnie napisał do mnie Michał, nie mój Michał, tylko nasz drugi Michał w paczce. Czy jestem w domu, bo ma dla nas przesyłkę od Moniki. Zrobiła tiramisu malinowe, truskawkowe i przywieźli nam kawałek. Tacy przyjaciele to skarb. Pamiętajcie, idę jeść, ale mimo tego, że mam słaby węch, <laughs> naprawdę wygląda pysznie. Mm. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam się już w kolejnym dniu. Wczorajszy dzień dość yy, nie owocował w ilość nagrań, ale dlatego, że yy, wczoraj czułam się naprawdę źle i myślałam, że będzie też tak źle dzisiaj. No, Michalina idzie. Siemka misia. <laughs> Ale dzisiaj jest już zdecydowanie lepiej. Wstałyśmy z rana, posprzątałyśmy trochę, yy, potem Michalina zaliczyła drzemkę. Yy, dlaczego? Bo Michalina teraz, kurde, wstaje po szóstej, yy, więc koło dziewiątej ma swoją pierwszą drzemkę. Yy, dzisiaj drzemka była o dziewiątej trzydzieści i spała ponad godzinę. Cudownie. Więc ja w tym czasie stwierdziłam, że pomontuję trochę tego vloga, którego właśnie oglądacie, żeby potem było mniej roboty. Zjadłyśmy śniadanko i stwierdziłam, że skoro już się lepiej czuję, to jeszcze lepiej będę się czuła, gdy się trochę pomaluję i się, tak wiecie, człowiek jak bardziej produktywny jest, <laughs> zwłaszcza ja. Więc co się wspinasz tu? Także zrobię sobie taki lekki, szybki makijaż, krem B B z kolorem, podkład, znaczy się puder i będzie ok. Co się wspinasz do mamy? Chodź! No, więc taki mały update naszego dzisiejszego poranka. Co dzisiejszy dzień nam przyniesie, nie wiem, bo czuję się lepiej, ale się zastanawiam, czy na pewno książeczka twoja. Chcesz poczytać? To zaraz poczytamy. A to jest na dobranoc, kochanie. Yy, nie wiem, czy ryzykować i wyjść z domu na spacer jakiś krótki z Michaliną, no bo ona jest już całkowicie zdrowa od wczoraj tak naprawdę. Yy, czy
Czy nie, czy nie ryzykować i zostać jeszcze dla bezpieczeństwa dzisiaj w domu, a po prostu w razie czego wyślę męża na jakiś krótki spacer z nią, żeby się trochę dziewczyna przewietrzyła. Yy, nie wiem. Nie wiem, mam, mam, mam dylemat. Wiem tyle, że teraz się szybko coś tam pomaluję, żeby się czuć jak człowiek i idziemy się bawić. No bo taka nasza rola, nie? Codzienność, że się bawimy. Patrzcie w ogóle, jak ona jest grzeczna, jak przy... O! Żyjecie. Patrzcie w ogóle, jak ona jest grzeczna, jak przychodzi pora makijażu. Tak ją to interesuje, <laughs> że jest grzeczniusia. I sobie siedzi i patrzy, co mama robi. To może mama na chwilę książeczkę odłożyć, tak? Bo potrzebuje drugiej ręki. Także drogie mamy, jak mówicie, że się nie da, to wam wierzę. <laughs> Bo z Michaliną też się nie dało nieraz nic zrobić. Ale słuchajcie, drogie mamy, nie poddawajcie się, bo w końcu przyjdzie taki moment, jak ja mam teraz, czyli Michaśka będzie zrzucała wszystko, ale będzie umiała też trochę posiedzieć. A w ogóle wczoraj sobie umyłam pędzle wszystkie. Przedwczoraj. Fuh, tak stwierdziłam, że zrobię coś pożytecznego też dla swojej cery, e, więc umyłam sobie pędzle. Dobra. E, rzęsy jeszcze sobie może pomalujemy, co? To już muszę Cię odstawić. Dobra, spotkamy się zaraz na reszcie naszego dnia, kiedy będę mogła coś nagrać, bo akurat Michalina nie będzie mm, wymagała w stu procentach. To szmineczka mamy. Chcesz sobie pomalować usta? Kiedy Michalina pozwoli mi wyciągnąć kamerę, nie mówię o byciu niegrzeczną, tylko jakby to jest dla mnie priorytet, zabawa z nią, spędzanie z nią czasu, więc jeżeli tylko będę miała chwilę, to na pewno coś do Was jeszcze pogadam, bądź po prostu nagrywamy jakieś urywki. Dobra, kończę, bo moja mała modnisia chyba chce się naprawdę pomalować już. Dobra, idziesz! Uuu! Co opowiadasz? Mhm. Kawę mama idzie robić. Chcesz popatrzeć pewnie? Zrobię sobie kawkę. Mm, czekajcie, pewnie będzie głośno. Ale to jest mój nowy ulubiony kubek, który dostałam od mojej siostry. Stara, dobrze, że jesteś. Dzięki, siora. Ja też się cieszę, że jesteś w moim życiu. Także mój nowy ulubiony kubek. Myślę, że na równi ze wszystkimi kubkami, na których jest napisane żona. Mi się chyba nigdy nie znudzą kubki z napisem żona. Mimo że od ślubu minęło już naprawdę dużo czasu. Czekajcie, będzie chwilę głośno.
To ewidentnie kocham te kubki. No i to jest mój drugi ulubiony kubek. A Michalina kocha ekspres. <laughs> Zobaczcie, jak ona to przeżywa. Kawa się robi! O, chcesz popatrzeć na kawę? To chodź do mamy. No, chodź. Mama pokaże. Wow! Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Oj. Oj, przepraszam, brudna deska. <laughs> Ale kroiłam dużo rzeczy. No ever, jakby bez przesady, tak? Każdy z nas <coughs> czasem ma brudną deskę do krojenia. Oj. Spójrzcie. Mm, pyszna, czarna kawa. Tutaj w ogóle... <coughs> O, cholera. Chyba jednak nie wyzdrowiałam, Michalina. Tutaj w ogóle zobaczcie mój aloes, który stał na moim stojaku na kwiatki na najwyższej półce. Ale było mega śmieszne. Mm. Ale co się stało? To się stało, jak raz był u nas mój teściu, słuchajcie, i e, zajmował się Michaliną. I właśnie siedzieli sobie na tym fotelu oto bujanym. I bujał się z Michaliną, bujał, bujał, bujał. I nie mam pojęcia, <laughs> jak on to zrobił. Ale tak się bujnął do tyłu, że ten wielki aloes spadł. Mój piękny, wielki aloes spadł. O Jezu. To nie ze smutku. To ja mam tak, że jak z siostrą tak mamy, że jak nas coś bardzo rozśmieszy, to płaczemy. A jeszcze teraz, jak wiecie, jest noc zatkany zatoki, to tym bardziej. No. Yy, I co? Yy, no i spadł ten, słuchajcie, wielki aloes. On był taki piękny, na pewno gdzieś widzieliście na jakichś kadrach. I on był cudowny, cudowny. Spadł, połamał się, wysypała się calutka ziemia. Była ta ziemia w tym fotelu, na podłodze, no po prostu wszędzie. No i tak się wydarzyło, że po prostu musiałyśmy z moją teściową to ratować. Na szczęście mi pomogła yy, ze swoim pomysłem, bo ja już myślałam, że wiecie, po kwiatku. <clears throat> Yy, I po prostu go obcięłyśmy, obcięłyśmy u góry. Yy, zostawiłyśmy po prostu te najładniejsze liście. No i teraz siedzi w wodzie i czekamy, aż puści jakieś korzenie. Mam nadzieję, że puści. No i dopiero wtedy go zasadzimy z powrotem do ziemi <clears throat> i damy go z powrotem na stojak, ale Oj, mój teściu, no, taki widzicie. <laughs> Idę sobie wypić kawkę. I teraz proszę nie oceniać, yy, ale zamierzam sobie pooglądać chwilę telewizji, bo ona i tak biega po całej chacie i nie ogarnia, co się dzieje. Ale do kawki muszę troszeczkę coś na YouTubie sobie obejrzeć, bo nie można tylko się bawić zabawkami dziecięcymi, bo głowa człowieka by yy, się cofnęła w rozwoju. I tak teraz w ogóle postanowienie mam takie, że nie chcę za dużo scrollować telefonu, no bo zdecydowanie robiłam to za często. I, i co? I po prostu czytam książkę w wolnych chwilach. No ale też jakby jak Michalina nie śpi, no to nie chcę czytać książki, bo nie skupię się, jak wiecie, bardzo na tym, a nie chcę jakby powtarzać jakby jakichś rozdziałów. Przepraszam, ziewło mi się. Mm. Więc poczytam książkę dopiero jak Michał wróci, a teraz sobie po prostu puszczę coś na YouTubie i w międzyczasie pewnie tak będę się bawiła z Michaliną, bo nie umiem tak się z nią nie bawić. Ale dobra, idę wysmarkać nos, bo już ledwo do was gadam. Także idę sobie coś puszczę. Już widzę, włączyłam coś, jakieś głupoty mi się wyświetliły, także <laughs> idę oglądać te głupoty. Jakiś test Vinted. Nie pytajcie. Zazwyczaj oglądam mądre rzeczy, ale czasami mi się zdarza jakiś test Vinted influencerów włączyć. Wasze zdrowie, mojej kawki. Do później.
Tata. To musimy schować, bo to nie jest nam totalnie potrzebne. I z czym się teraz będziemy bawić? Co uważasz? Taki ufoludek? Cześć, Michalino! Cześć, Michalino! Cześć, Michalino! Cześć, Michalino! I to pośpiewamy jak na zajęciach muzycznych, tak? Witaj, misia, witaj, misia, jak się masz? Jak się masz? Wszyscy ci śpiewamy, wszyscy ci machamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas. Tak? Może być?